Jeśli chodzi o wyniki pierwotnego rynku mieszkaniowego na tych największych, w tych największych miastach w Polsce, to wyniki minionego kwartału, czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego okazały się dość rozczarowujące. Mieliśmy wiele wysiłków marketingowych, jeżeli chodzi o deweloperów. Trzeba pamiętać również o tym, że rósł wybór dla nabywców, a pomimo to wyniki czwartego kwartału okazały się być tylko trochę lepsze od tego, co widzieliśmy w kwartale trzecim. Deweloperzy sprzedali na sześciu największych rynkach w Polsce dziewięć tysięcy sześćset mieszkań, co było wynikiem lepszym o około pięć procent kwartał do kwartału. Także na poszczególnych rynkach te wzrosty były dość, dość słabe. Jeśli chodzi o cały roczny wynik w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, deweloperzy sprzedali niecałe czterdzieści tysięcy jednostek, co oznacza trzydzieści jeden procent spadku w porównaniu do dobrego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak jak powiedziałam, na poszczególnych rynkach ten wzrost kwartalny był nieznaczny. Tutaj wybija się odrobinę Poznań, gdzie odnotowaliśmy plus osiemnaście procent, jeżeli chodzi o kwartalny wzrost sprzedaży. Takim największym rozczarowaniem chyba odznaczał się wynik w Warszawie. Deweloperzy sprzedali na tym największym mieszkaniowym rynku w Polsce dwanaście tysięcy osiemset mieszkań, co oznacza spadek na poziomie trzydziestu trzech procent rok do roku. Natomiast warto podkreślić, że był to wynik lepszy niż w słabym roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy sprzedaż nie przekroczyła jedenastu tysięcy. Na rynkach w Krakowie, we Wrocławiu, w Trójmieście w tym minionym kwartale deweloperzy sprzedali po około półtora tysiąca mieszkań, a roczny wolumen sprzedaży został odnotowany mniej więcej na poziomie pomiędzy sześć tysięcy a sześć tysięcy dwieście, dwieście jednostek. Chociaż tutaj, jeżeli chodzi o Kraków, ten spadek popytu był najbardziej widoczny, a roczny spadek, jeżeli chodzi o sprzedaż, wyniósł czterdzieści dwa procent. Mniejsza sprzedaż w całym de facto roku dwa tysiące dwudziestym czwartym nie zniechęciła jednak deweloperów do tego, aby wprowadzać nowe inwestycje na rynek. I ta przewaga rocznej nowej podaży, można powiedzieć, że była rekordowa.
Zostało wprowadzonych do oferty dużo więcej mieszkań niż łączna sprzedaż. To była przewaga na poziomie siedemnastu tysięcy mieszkań. Łączny wolumen nowej podaży wyniósł pięćdziesiąt sześć tysięcy. No i oczywiście ta przewaga nowych wprowadzeń nad sprzedażą doprowadziła do sytuacji, w której oferta na poszczególnych rynkach wyraźnie rosła w ciągu roku, a na koniec grudnia w sześciu miastach mogliśmy wybierać spośród pięćdziesięciu czterech tysięcy jednostek. Dlaczego tak się działo, jeśli chodzi o nową podaż? Dlaczego ta nowa podaż rosła pomimo tego, że odnotowaliśmy dość słabe wyniki sprzedaży w całym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim? Przede wszystkim na początku roku jeszcze pewna wiara w to, że kredyt za zero, kredyt na start, czyli program wspierania nabywców pierwszych mieszkań pojawi się w, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, tym bardziej, że mieliśmy opublikowany projekt ustawy w kwietniu, później pewne poprawki w tym okresie wakacyjnym były zaprezentowane. Drugim powodem może być również to, że projekty inwestycyjne sprzedawały się słabo, więc trzeba było uzupełniać ofertę o nieco inny typ produktu. Poza tym na rynkach takich jak Kraków, jak Wrocław czy Warszawa na koniec roku dwudziestego trzeciego mieliśmy skrajnie niską ofertę, więc deweloperzy również musieli w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ją, tą, tą ofertę uzupełniać o nowy, o nową podaż. I wiara na początku roku w to, że ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty może mieć podobny scenariusz jak rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, była dość, dość duża. Nie zostało to zrealizowane głównie z uwagi na chaos związany z potencjalnym nowym programem. No właśnie, i teraz tak, przechodząc do, do prognoz, jeżeli chodzi o tą relację, prawda, popytu i, i podaży. No, na dziś wiemy, że nowego programu w, w takim kształcie, jak prezentowany do tej pory założenia programu na start czy, czy za zero nie będzie. Natomiast no, jest pewna jakaś, prawda, taka mglista opowieść o, o innej formie wsparcia nabywców, bazującej po części na już wcześniej funkcjonującym programie Mieszkanie dla Młodych. Na dziś ciężko jest przyjmować założenia co do tego, jak taki program mógłby wpłynąć na rynek, ponieważ nie znamy, prawda, żadnej, żadnej informacji szczegółowej na temat, na temat tego programu. Przechodząc do średnich cen, Warto podkreślić, że te minione miesiące dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to taki czas względnego spokoju, jeżeli chodzi o średnie ceny ofertowe, tym bardziej jeżeli mowa o ostatnim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Te wzrosty średnich cen były w takim przedziale od zera do trzech i siedem procent na rynku warszawskim, ale na rynku warszawskim były one spowodowane dość drogimi wprowadzeniami, czyli dość drogą nową podażą, która trafiła na, na rynek. Czyli na nowo w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym deweloperzy, podobnie jak w roku dwudziestym drugim, koncentrują się na kliencie z większym portfelem, z większym, z większymi oszczędnościami, na kliencie nieco zamożniejszym. I ten klient jest również dużo bardziej aktywny, był dużo bardziej aktywny w minionych miesiącach, co widać obserwując, analizując średnie ceny mieszkań sprzedanych. Tutaj na tych, na tych rynkach jak Trójmiasto, Wrocław czy, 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 czy Poznań, te, te średnie wzrosty były pomiędzy trzy a pięć, a pięć procent. Widać, że ten klient z większym portfelem, prawda, to on realizuje transakcje. Najprawdopodobniej również te średnie ceny transakcyjne dzięki negocjacjom, różnym upustom, prawda, czy okazjom sprzedażowym, które były oferowane przez deweloperów, ale pewnie w tym standardzie takim bardziej popularnym były, były o kilka procent niższe. To jest coś, co obserwowaliśmy przez cały miniony czwarty kwartał, ale również w roku dwa tysiące dwudziestym, ale również w tym trzecim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pytanie oczywiście, co przyniesie, co przyniesie rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jeżeli chodzi o jakąś formę dopłaty do kredytu, jakąś formę wsparcia nabywców pierwszych mieszkań. No, jakby odpowiedź na to pytanie jest bardzo trudna na dziś. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja w kolejnych tygodniach, w kolejnych, w kolejnych miesiącach. Warto podkreślić, że rynek zdecydowanie liczy, że kolejne miesiące przyniosą spadek stóp procentowych i to może okazać się kluczowe dla popytu na tym pierwotnym rynku mieszkaniowym. Natomiast ten spadek stóp procentowych będzie najprawdopodobniej rozłożony no przynajmniej na ten dwuletni okres, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli gdzieś, jeżeli nawet w końcówce roku dwa tysiące dwudziestego piątego, prawda, te stopy procentowe zejdą w dół o mniej więcej te sto, do, maksymalnie te sto punktów bazowych, to wpływ na rynek może być widoczny dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Taki koszt kredytu hipotecznego bliżej poziomu pięciu do sześciu procent na pewno pomógłby funkcjonować w bardziej normalny sposób, prawda, na tym rynku zarówno nabywcom, jak i, jak i deweloperom.